No hej. Te, dzisiaj w ogóle pierwszy raz jesteśmy w O B S-ie. No muszę wam coś pokazać. Tutaj mamy urządzenie do przechwytywania ekranu, do przechwytywania gry, intro i urządzenie do przechwytywania wideo. Tak. Mm. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale będę nagrywał z kamerką. Możliwe, że to będzie dobry pomysł, ale nie jestem tego pewien. A więc to jestem ja. Witajcie. Um, no i co? To tyle. Jest pierwsza trzydzieści, jak to nagrywam, więc właściwie nawet nie mam co powiedzieć. Ogólnie zobaczcie, co jest za mną. Tam jest profesjonalna pianka o nazwie Nie chce mi się kupować i nie mam po co. A tam macie profesjonalne L E D y jeszcze o nazwie Lampa. Um, um, a ja ogólnie teraz siedzę na skrzypiącym krzesło, krześle pseudogamingowym. Nie wiem, nie, nie wiem, co ja mam powiedzieć. Among Us.